Hej, cześć, witajcie, z tej strony Paulina, a ja witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Słuchajcie, dzisiaj jestem wraz z całą Quasto Quailową ekipą i zamierzam was zabrać w świąteczną podróż. Więc myślę, że możemy przechodzić do rzeczy, ale spotkaliśmy się tutaj dzisiaj głównie po to, żeby tak naprawdę odbyć zawody. Zawody mikołajkowe, raczej takie nasze stajenne, niż jakieś tam, wiecie, regionalne, ogólne czy coś takiego. No, zawody zostały zorganizowane tylko i wyłącznie dla fanu, no i postanowiliśmy się z wami nimi podzielić. Więc myślę, że możemy już ruszać, szykować konie i tak naprawdę przygotowywać się do tego świątecznego, jakże magicznego wydarzenia. A więc, moi drodzy, wita się już z wami Paulina z teraźniejszości. Kiedy to montuję, tak naprawdę jest już 16 styczeń, ale kiedy tak naprawdę nagrywaliśmy całość, był dopiero 6 grudzień. Niestety w moim życiu wiele rzeczy nie było na swoim miejscu, z czego też wyniknęły moje problemy prywatne i po prostu nie byłam w stanie nagrywać dla was filmów przez bodajże 3 albo 4 tygodnie, za co bardzo was przepraszam. Ale moi kochani, jest już nowy rok, wszystko się pokładało, ja wracam 2 razy silniejsza na YouTube'a i obiecuję wam, że będziemy już nagrywać regularnie, a postanowiłam sobie, że w lutym będziecie mieli 2 odcinki w tygodniu. Jeszcze nie wiem, jakie to będą dni, ale na spokojnie wszystkie informacje dostaniecie już bliżej lutego. A teraz myślę, że możemy już przechodzić do naszego tematu odcinka i żeby jeszcze na chwilkę wrócić do tego klimatu świątecznego, który zostawiliśmy już w roku 2024. Aktualnie wszyscy zawodnicy szykują swoje konie do startów i żeby było równo, nawet osoby, które posiadają swojego konia, dzisiaj wystartują na koniach stajennych. Tak po prostu, żeby nikt nie czuł się gorzej, czy nikt nie czuł się lepiej, czy coś takiego. Ja startuję na Linkomie, czteroletnim kucyku, który tak naprawdę niedawno trafił do naszej szkółki Ale nie bójcie się, ja nie jadę żadnego parkouru na serio czy coś. Przeskoczę tylko dwie przeszkody na sam koniec dla fanu, a Linkoma wzięłam tylko i wyłącznie dlatego, żeby móc po prostu sędziować z konia. Jest to wbrew pozorom jeden z najspokojniejszych koni w Quasto Quail. Kiedy wszyscy się ogarnęli i wsiedli na konie, byłam po prostu pod wrażeniem, bo każdy, tak jak widzicie, miał jakiś świąteczny element i było to po prostu bajkowe. Z postaci, które możecie kojarzyć, które wzięły udział w zawodach, to Scarlett na Białasie, Gabi na Figaro i Elliot na Hazardzie. A reszta koni to tak naprawdę jeszcze Quasto Quail, Kelion, Felicja, Silver Song, Aretia, Bentley, właśnie Elliot z Hazardem, no i Mergissima. Odpowiadając jeszcze na pytania, które na pewno pojawiłyby się w komentarzach, gdzie my tak właściwie jesteśmy. Ano moi kochani, dalej jesteśmy w Quasto Quail. Tylko wy tej części nie znacie, dlatego że jesteśmy aktualnie koło naszej hali wolnego wybiegu, więc te wszystkie boksy angielskie tak naprawdę należą do właśnie wolnego wybiegu, ale sobie je pożyczyliśmy na potrzeby tych zawodów. No a ten plac to jest to nasz jedyny plac otwarty, taki zwykły plac z przeszkodami, który znajduje się koło hali. No i nadszedł ten magiczny moment wejścia na konie. Wszyscy zaczęli się rozprężać, oczywiście zachowując podstawowe zasady bezpieczeństwa i śpiewając przeróżne piosenki, pastorałki czy kolendy świąteczne. Rozprężaliśmy konie w bardzo przyjemnej atmosferze. Jak widzicie, towarzyszył nam delikatnie pruszący śnieg, który tylko dodawał aury temu całemu miejscu, bo jeszcze do tego później pojawiła nam się na niebie zorza polarna. Ja, kiedy rozprężałam się na Linkomie, tak naprawdę dopiero wtedy myślałam nad parkurem, który będzie jako tako na zawodach, bo totalnie nie miałam czasu ogarnąć tego wcześniej i nikomu o tym powiedziałam, jesteście tak naprawdę pierwsi, którzy się tego dowiadują, ale parkur wymyśliłam całkiem spoko, nie był za łatwy, ale też nie był na jakimś nie wiadomo jakim poziomie. Na szczęście ja już wiem, że każdy sobie z nim bezproblemowo poradził, także na chillu, troszeczkę nieodpowiedzialne, ale udało mi się z tego dobrze wybrnąć. Kiedy przyszła pora galopu, zaczął się troszeczkę chaos, bo uczestnicy bez pytania zaczęli również skakać przeszkody, jeden koń się spłoszył, w wyniku czego jedna dziewczynka spadła. Na szczęście potem zatrzymaliśmy się i dałam im porządną lekcję na temat zasad na rozprężalni. Przede wszystkim, pomimo tego, że są to zawody, dalej trzeba przestrzegać poleceń instruktora. No i po całym rozprężeniu, pokazaniu wszystkim uczestnikom parkouru, mogliśmy zaczynać całe zawody. Jako pierwsza pojechała Scarlett na Białasie, która bardzo dobrze sobie na nim poradziła, pomimo chyba jednej albo dwóch zrzutek.
Kolejna w kolejności była nasza Niro, która wystartowała na Kelionie. Niestety Niro z nami aktualnie nie ma, bo wyjechała do Francji, ale na całe szczęście na święta była dalej w Quasto Quail. Kolejna pojechała Mergissima z naszą uczestniczką, no i tak naprawdę chyba resztę koni będziecie już pamiętać albo chociażby kojarzyć z poprzednich odcinków, także ja Was na chwilkę zostawię z przyjemną muzyczką, no i miłego oglądania. Niestety na sam koniec mój mąż tak naprawdę rozkazał mi również skoczyć dwie, maksymalnie trzy przeszkody z Lincolnem, który jak widzicie na filmie od stania po prostu w miejscu albo chodzenia za mną i oceniania parkouru, cały totalnie został ośnieżony. No i przejechałam, bo w sumie to nie miałam wyboru, ale to było tak totalnie dla beki, też nie chciałam przeciążać Lincolna, bo on tak naprawdę dopiero wkracza w ten sport. A potem osoby, którym się gdzieś tam spieszyło na jeszcze jakieś inne eventy, zostawiły konie, w sensie oczywiście na początku je ogarnęły, no i pojechały, ale jeszcze osoby chętne, tak jak właśnie widzicie tutaj na ekranie, pojechały w krótki teren na stępa, po to, żeby jeszcze chwilkę porozmawiać, pooglądać widoki pięknie zaśnieżonych terenów Quasto Quail, no i wróciliśmy do stajni. Kiedy wróciłam, dopiero teraz zdałam sobie sprawę, jak tak naprawdę Lincoln jest cały ze śniegu. On ma ogólnie to do siebie, jest to hucułek, który ma bardzo grubą sierść i bardzo, bardzo długo zajęło mi wyczesywanie zbitego śniegu z jego sierści. Na szczęście udało mi się. Teraz Lincolnek sobie już stoi bezpiecznie z derką w swoim boksie się grzejąc, a ja tak naprawdę będę się już z wami powoli żegnać. Nie był to za ambitny materiał, bo przyznam szczerze, że tak naprawdę nie wiem, co miałam dodać, co miałam ująć, czy cokolwiek w ogóle moje gadanie mogłoby jakkolwiek was zainteresować jeszcze w tym materiale, bo jednak był to taki materiał, który stricte skupiał się tylko i wyłącznie na zawodach, więc jest to no delikatnie odbiegający film od moich innych, za co bardzo was przepraszam, bo no nie dostarczyłam wam jakiegoś fajnego kontentu tym odcinkiem, ale mam nadzieję, że większość z was, nie wiem, chociażby odczuła ten klimat świąt. Przede wszystkim ten film również miał na celu uwiecznienie tego pięknego dnia i pokazanie wam, jak fajnie się bawi w Quasto Quail na eventach.
No ale jeszcze wracając do najważniejszego. Obiecałam sobie, że przez cały luty do rozpoczęcia moich ferii będą dwa odcinki w tygodniu. Najprawdopodobniej będzie to poniedziałek i piątek, ale jeszcze nie mam pojęcia i może się to zmienić, więc będę Wam dawała z tym znać na bieżąco. No i jeszcze raz przepraszam, że ten dzisiejszy materiał wyszedł w jakiś taki jaki wyszedł, ale mam nadzieję, że i tak sprostałam Waszym oczekiwaniom, a następny materiał będzie już tak samo dobry, jak jest zazwyczaj, a nawet lepszy, bo coś dla Was przygotowałam. Cześć, na razie i pa pa!